Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, to znowu będzie haul zakupowy, ale taki troszkę inny, bo urodzinowy na imprezkę mojej córci Klaudynki, tak, która w sobotę ma urodziny. Na sali zabaw zaprasza swoich znajomych z klasy i musiałam parę rzeczy pokupywać. Pierwsze co oczywiście kupiłam na urodziny, dla każdego dziecka będzie ich dziesiątka. Jako prezent taką opaseczkę. Dodam, że urodziny będą w stylu Pokémon, więc wszystko będzie jakby w stylu Pokémon. Zamówiłam kilka, one kosztowały 3 zł chyba. Więc każde dziecko wyjdzie z takim małym prezencikiem. Będę piekła babeczki, a te babeczki będę ozdabiać takimi fajnymi kartonikami. One są na wykałaczkach, to trzeba wszystko sobie poprzyklejać i ozdobić. Wszystko będę robiła sama, znaczy pewnie z pomocą mojego męża, ale ogólnie to sami będziemy to robić, nie zamawiamy. Sprawia nam to ogromną frajdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tort będzie też w stylu Pokémon, też będę go sama piekła. Zobaczymy, czy mi wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak. I tutaj mamy taki opłatek, to trzeba sobie wyciąć i ponaklejać. To tyle, a Klaudusia będzie Pokemonem, czyli zamówiłam jej tą taką popularną czapeczkę. Ona tutaj o, uszkami sobie rusza i chyba jeszcze świeci w ciemności, nie? Więc tak, to są rzeczy, które zamówiłam na Allegro. A teraz przekąski. Nie będzie tych zdrowych raczej przekąsek. Wzięłam chrupki, wzięłam ciastka, to co dzieci lubią, to jest ich dzień, więc myślę, że nie będziemy tutaj wariować, tylko niech zjedzą to, co lubią. Do picia im wzięłam wodę, ale każdy ma taką wodę z dzióbkiem i po kartoniku ze soczkiem, ale to już ma w aucie, nie będę tego już wnosić na górę. O, Klaudusia już przymierza. Dobra. Zakupy zrobiłam w Biedronce, wydałam 400 zł, wiecie co, to jest masakra. Chrupki były w jakiejś tam promce. Drugi tańszy 40% taniej. Wzięłam bonitki, takie pierniczki. Było 2 plus 2 gratis, więc wzięłam. Dzieci lubią pierniczki, a nawet później do kawki, żeby było. No i wzięłam takie opakowanie ciastek, one kosztowało 8 zł.
Jest fajne, wygodne. Więc wzięłam. 4 opakowania tych pierniczków mam. Wzięłam śmietankę 36%, bo będę robiła. W planach mam zrobić na pewno tort. Tort z kremem Kinder Bueno, z żelką malinową, chrupką czekoladową i musem malinowym. Czy mi to wyjdzie, nie wiem. Będę robiła pierwszy raz takie kombinacje, ale myślę, że raczej tak. Oczywiście w piątek Klaudusia do szkoły też musi zanieść jakieś słodkości, więc jej wzięłam cukiereczki.
Moje ulubione.
Twoje ulubione, wiem. Wzięłam sobie roszponkę, to nie na urodzinki, ale wzięłam też tą pastę curry, bo Nikola kocha, w ogóle wolę czerwoną, ale jeżeli nie było, to wzięłam zieloną. Wzięłam ser Prezydent, on był za 7,50, promka fajna, do 7 kwietnia z 16 chyba przeceną. Więc wzięłam dwa takie sery. Jeden będzie na sernik, który upiekę na urodzinki, a drugi będzie na święta już. Wzięłam cukier, bo jak będę teraz piekła, to pewnie trochę tego pójdzie. Musiałam wziąć bardzo dużo czekolad, bo potrzebuję do kremu Kinder Bueno, do tynku, do sernika. Chcę zrobić sernik pistacjowy. Jeszcze nie wiem, czy będzie on na urodziny, czy na święta, ale kupiłam już składniki. I potrzebowałam tutaj...
5.
Wzięłam 5. Nie wiem, czy nie będzie mało. Potrzebowałam też czekoladę mleczną, cukier wanilinowy, bo już nie miałam. O, soczki. To na urodzinki, każde dziecko dostanie po takim kartoniku. Kolejny. Powiem Wam, że upieczenie takiego tortu w domu to jest bardzo drogi koszt, bo tak naprawdę, jeżeli oczywiście taki wymyślny, bo taki najzwyklejszy pewnie może dużo taniej, ale ja kombinuję z tynkiem, z ozdabianiem, więc trochę idzie na to. Musiałam kupić krem, miałam kupić Nutellę, ale Nutella 20 zł, a to 12, a potrzebuję dwie łyżki do kremu Kinder Bueno, więc wzięłam po prostu tańszą wersję. Wzięłam papryczki, bo będę robiła chyba sałatkę, bo my robimy tak, że część robimy urodzin dla dzieci na sali zabaw, ale zawsze jeszcze babcie, wiadomo, przyjdą, więc też trzeba czymś poczęstować. Wzięłam dzieciakom chrupki czekoladowe, kukurydziane czekoladowe. Wzięłam takie papryczki, gdzieś to widziałam, że jest spoko, więc wzięłam. Dwa ogórki do sałatki.
Kinder Bueno White. Wzięłam więcej, bo moje dziewczyny je kochają, więc wzięłam jeden dla Klaudii, jeden dla Niki, a dwa do ciasta. Proszek do pieczenia, bo nie byłam pewna, czy mam. I ulej. I co to jeszcze mamy? Wzięłam, aha, to Kinder Bueno, no i wzięłam masełko. Tylko masło. Wzięłam to, a nie, 82%, tylko żeby z laktozy. Ale tańsze było po prostu. A to tylko do pieczenia potrzebuję, więc nie kupowałam. Wzięłam jeszcze dziewczynom do koszyczka po takim, jedna będzie miała króliczka, zajączka, druga będzie miała baranka. Do sernika pistacjowego potrzebowałam pistację i nie wiedziałam, że ta paczuszka jest taka droga. Wzięłam sobie 4. Mówię, ile to może kosztować? 5 zł? 10 zł, więc sernik pistacjowy jest bardzo drogą inwestycją, więc raczej będzie to okazjonalny. Mozzarella, te moje pierniczki, które tam mam. Wzięłam pinsę, zrobię sobie chyba jutro, może na obiad, bo po prostu ostatnio nie było, a ja kocham pinsę. Kocham. Kolejna czekolada mleczna, kolejne pistacje, to są te łuskane, niesolone, prażone. Wzięłam cebulę, bo wiem, że już mi się skończyły. Więc przydałoby się wziąć. Było też taki sos mac and cheese serowy, więc wzięłam, bo wiem, że Nikola lubi ten makaron. Kolejne pistacje. Kolejna czekolada. A, tych czekolad to ja wzięłam dużo więcej, bo naprawdę ich sporo potrzebuję. Wzięłam sobie śmietankę, 30. O, kolejna cebulka się zawieruszyła. Ser na sernik kolejny. To już świątecznie. Wzięłam 20 jajek, bo wiadomo, że będę teraz piekła, więc trzeba. Wzięłam pomidory. Kolejne bonitki. Ile ma tych bonitek mamy? Herbatniki maślane do ciasta mojego. Ostatnio w ogóle wkręciłam się w pieczenie. Sprawia mi to radość, jakoś jak się przy tym trochę relaksuję. Ostatnio sobie postanowiłam, że co niedzielę robię jakieś ciasto i faktycznie na razie nam się udaje, nie? W tamtym tygodniu upiekłam babeczkę mini, bardzo mini, <laughs> ale była pyszna, jogurtowa. Taką będę robiła na święta. Dobrusia makaron, mozzarelka.
Mascarpone. Mąkę wzięłam, bo nie wiadomo, przyda się. Wzięłam też taki dip, jakbym kupiła jeszcze te tortilki. Paluszki dla Klaudynki na urodzinki. Wzięłam szynkę konserwową, bo potrzebuję do sałatki. Wzięłam ser, bo też już mam niedużo. Płatki cornflakes. Potrzebuję do płatki, do tej chrupki do tortu, więc musiałam kupić. Kolejne soczki. Kolejne masełko. Kolejne cuksy. Klaudusia tam powylicza, część da Nikoli, nie? Kolejna czekolada. Nie byłam pewna, ile ich potrzebuję, ale niech już będą. No i co jeszcze kupiłam, to ten jogurt Love Cup, Carb. Twaróg, serek proteinowy, no i kiełbaska, bo będę robiła leczą. No i tyle. Wiecie co, za te zakupy, za same przekąski poszło 400 zł. Kiepsko, no ale no niestety, no.
No jak to
Musiałam to kupić. Zaraz zobaczę, czy mi się faktycznie udały promki. Ale chyba tak. Chyba tak. No nawet cukierki nie by... O, cukier kupiłam za 2,99, nawet nie wiedziałam, że z promocji. Aha, ser żółty dychę, myślałam, że tańszy. Wiórki tańsze. No okej. Poszło. 400, nie moje. Chowam to. Jeszcze się biję z myślami, że dzisiaj nie upiec sobie serniczka. Serniczka, Boże. Biszkoptu, bo żeby jutro mieć już mniej i zrobić jutro jeszcze żelkę, chrupkę i kremy. Co myślisz? Może zrobię, zobaczę, czy mi się będzie chciało. Na razie muszę to popakować i tyle. Okej, kochani, dziękuję Wam za ten filmik, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, lajki, to, że teraz tyle mi przybywa i subów, i oczywiście oglądalności. Jestem bardzo Wam wdzięczna i dziękuję. Jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne i lubię to po prostu robić. Tak naprawdę należę do osób bardzo szybko nudzących się, że tak powiem. A ten kanał prowadzę już ponad rok. No, zleciało. Jeżeli mielibyście ochotę oglądać moje przygotowania do świąt wielkanocnych, to dajcie znać w komentarzu albo łapkę w górę, to będę wiedziała, że tak. I Będę nagrywać. I jeszcze, jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak robię tort domowy, taki nieidealny, ale swój, prawda? Klaudusia uwielbia mamy torty, myślę. Nawet kiedyś zrobiłam pierwszy raz Klaudii, to było 2 czy 3 lata temu, a Nikola, mimo że miała zawsze piękne torty, bo jej babcia piekła, i takie naprawdę z masy cukrowej i ładne, to powiedziała, że no tak, jednej upiekła się, a drugiej nie. I od tamtej pory piekę torty. Nie lubiłam tego robić, ale pomału, pomału coraz lepiej mi to wychodzi. Mąż mi pomaga przy dekoracjach, bo u mnie jest z tym ciężej. I tak trochę je udoskonalam. Może, kto wie, może kiedyś pójdę w takie rzeczy, że będę piekła torty. Nie wiem, ciasta też mi coraz lepsze wychodzą, więc tak. Dobra, nie przedłużam, dziękuję, do zobaczenia, bye bye!